Na grób Twój pójdziem i na miejsce Boże, z którego dzwon dziś chwałę Twą ogłasza. O, rozpal w sercach naszych nowe zorze, o, daj nam światło, co moc starą złoże, Królowo nasza. Daj zgodę myśli i jedność daj czynu, daj karność, niech się chów Twój nie rozprasza. O, rozpal w pośród niewiast polskich gminu, żar pożądania, zasługi Wawrzynu, Królowo nasza.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Boże, życie wiernych i chwało pokornych, który świętą Jadwigę uczyniłeś gorliwą krzewicielką wiary i miłości, spraw, byśmy za jej wstawiennictwem stali się apostołami prawdy i dobra. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
O dostojna Królowo, radosną wdzięczności pieśń, zachwytem ogarnięci poddani Twoi, niesiemy Ci, święta Pani Wawelska. Ty, która byłaś zawsze wierna Bogu, od wszelkiej biedy ustrzeż nas, którzy do Ciebie z pozdrowieniem wołamy. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Andegaweńskiego rodu córko, zostałaś Polski królową. Jako dziesięcioletnia dziewczynka okazałaś się dzielna i podjęłaś ciężar korony. Przeto chwało Krakowa wołamy do Ciebie.
Witaj, jedyna kobieto koronowana na króla Polski. Witaj, dzieląca radości i smutki narodu polskiego. Witaj, apostołko pojednania i miłości. Witaj, chwało królewskiego stanu. Witaj, patronko nasza, królowo Jadwigo.
Będąc zaślubioną młodemu księciu, miałaś przed sobą rozkosze życia. Wybrałaś dobro przybranej ojczyzny i pokochałaś ją całym sercem, służąc narodowi polskiemu. Za to, że poświęciłaś własne szczęście, zostając Polski królową. Dziękujmy Bogu, śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Czego żądali od Ciebie możnowładcy, spełniłaś sercem złamanym. Zostałaś żoną litewskiego księcia i matką chrzestną jego i całej Litwy. Przeto z podziwem wołamy do Ciebie.
Witaj, która dla świętej wiary Jezusa poświęciłaś życie i młodość własną. Witaj, przez potwarze doświadczona. Witaj, misjonarko Litwy i Rusi. Witaj, apostołko wiary Chrystusowej. Witaj, patronko nasza, królowo Jadwigo.
Dobrocią i miłością podbiłaś serca poddanych. Pochylając się nad ich losem, niosłaś pociechę i nadzieję. Za Twe umiłowanie człowieka, niezależnie od jego pochodzenia, wychwalajmy Boga, śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ewangelii będąc wierna, przylgnęłaś do krzyża Chrystusa, czerpiąc z Niego mądrość życia i nadzieję dla swego powołania. Przeto znaku żywej wiary dowołamy do Ciebie.
Witaj, Królowo Świątobliwa i Bogobojna Pani. Witaj, obdarzona żarliwością o zbawienie dusz naszych. Witaj, z Bogiem w modlitwie złączona. Witaj, strażniczko Krzyża Chrystusowego. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Fundowałaś świątynie i klasztory, nie szczędząc środków na ich utrzymanie. Własnoręcznie haftowałaś racjonał i ornaty, które dziś jeszcze podziwiamy. Za Twą ofiarność i przetrwałe dziedzictwo będące dla nas wzorem i naszą chlubą. Z wdzięcznością Bogu śpiewajmy Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Gorliwa krzewicielko wiary Chrystusowej, fundatorko wielu świątyń i ołtarzy, niosłaś Boga ludziom różnego stanu, będąc Jego wybranką na ziemi. Przeto z uwielbieniem Tobie śpiewamy.
Witaj, która świątyniami pańskimi ubogaciłaś Litwę. Witaj, fundująca kościoły i klasztory. Witaj, apostołko Ewangelii na Litwie i Rusi. Witaj, ozdobo Kościoła Świętego.
Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Hojną ręką wspierałaś rozwój nauki w całym swoim królestwie, wiedząc, że tylko naród mądry jest w stanie zachować niepodległość. Za to, że byłaś wzorem dla rządzących, którzy i dziś winni Cię naśladować. W podzięce śpiewajmy Bogu, Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Inicjatorką będąc Wydziału Teologicznego, przysparzałaś duchownych Polsce i Litwie, aby Słowo Boże głoszone było wszystkim poddanym. Przeto z wdzięcznością wołamy do Ciebie.
Witaj, Matko Duchowa Kapłanów. Witaj, poszanowanie dostojników Kościoła. Witaj, odnowicielko Akademii Krakowskiej. Witaj, opiekunko studentów i uczonych. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
I jakby nie patrzeć na Twoje dzieła, Królowo, budzą one zachwyt, podziw i zdumienie. Będąc młodziutką władczynią, stałaś się wzorem dla rządzących. Za to, że rozsławiłaś kraj nasz, wznosząc go na szczyty ówczesnego świata. Dziękując Bogu, śpiewajmy Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ktokolwiek patrzył na Ciebie, Królowo, z zachwytem dla Twej urody i godności, łączył podziw dla Twej mądrości i wiedzy. Również i my po sześciu wiekach z zachwytem i podziwem do Ciebie wołamy.
Witaj, najpiękniejsza kobieto ówczesnej Europy. Witaj, wzorze sprawujących władzę. Witaj, orędowniczko zgody i pokoju.
Witaj, ozdobo Królestwa Polskiego. Witaj, roztropna w radzie i przewidująca w przedsięwzięciach. Witaj, odznaczająca się roztropnością, gorliwością i męstwem. Witaj, starająca się zachować wszystko, co umacniało potęgę korony polskiej. Witaj, chlubo Polski, dumo swego ludu. Witaj, patronko nasza, królowo Jadwigo.
Ledwie dzieckiem będąc, rozumiałaś swoją rolę wyrażoną w słowach. Tobie służyć to znaczy królować. Bolałaś nad każdą krzywdą i ocierałaś łzy przez nią wylane. Strażniczko chrześcijańskiej i ludzkiej sprawiedliwości. Za Twą dobroć, łagodność i miłość, którymi panowałaś na ziemi, wielbimy Boga śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Łzami oblewałaś swoją bezdzietność, największą boleść kobiety. Zostawszy na krótko szczęśliwą matką i doznawszy nowej boleści śmierci dziecka, odeszłaś do chwały Pana, a zrozpaczony lud wołał do Ciebie.
Żegnaj, opiekunko słabych i cierpiących. Żegnaj, dobrodziejko wdów i pocieszycielko sierot. Żegnaj, ostojo biednych i ciemiężonych. Żegnaj, orędowniczko wszystkich ubogich i nieszczęśliwych. Żegnaj, upraszająca chorym zdrowie. Żegnaj, wspomożenie uciśnionych. Żegnaj, która mówiłaś, któż im łzy powróci. Żegnaj, ucieczko pokrzywdzonych.
Żegnaj, służebnico Boga i ludzi, Królowo Jadwigo.
Mądrą i sprawiedliwą, bogobojną i miłosierną królową. Lud opłakiwał szczerze, uznając ją świętą za życia. Za jej dobroć, miłość do ludzi i przybranej ojczyzny. Za mądrość w kierowaniu naszym krajem dziękujmy Bogu, śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Naśladując ewangeliczne siostry Marię i Martę, modlitwą i czynem wielbiłaś Boga. Słuchając Jezusa jak Maria i krzątając się jak Marta, serdeczną troską otaczałaś naród cały. Zadany nam przykład życia z wdzięcznością do Ciebie wołamy.
Witaj, która na ziemi miałaś dla wszystkich serce litościwe. Witaj, która modliłaś się żarliwie za lud swój. Witaj, wzorowa małżonko królewska. Witaj, niosąca pomoc ludziom szukającym Boga. Witaj, która miałaś ujmujący sposób mówienia. Witaj, szlachetnego rodu, a jeszcze szlachetniejszych obyczajów. Witaj, głębokiej pokory, a przy tym nierównie wielkiego dostojeństwa. Witaj, która nie unosiłaś się gniewem bez słusznej konieczności. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
O jakże Cię nie uwielbiać, święta Królowo, jakże Cię nie podziwiać. Twoje inicjały M M znajdujemy w wielu miejscach. One świadczą o Twym ciągłym zasłuchaniu i wypełnianiu tego, czego Pan oczekiwał od Ciebie. Za to, że byłaś naszą królową Lilio Wawelu, dziękujmy Bogu, śpiewając
Alleluja, alleluja, alleluja.
Przez długie wieki, Królowo nasza, nie będąc wyniesioną na ołtarze, odbierałaś kult świętej od wdzięcznego narodu polskiego. I dziś, wierna Córo Boża, wołamy do Ciebie.
Witaj, patronko naszej Ojczyzny. Witaj, drogowskazie ludzkich nadziei. Witaj, zwiastunko jedności narodów. Witaj, Królowo i Matko Narodu Polskiego. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Ratuj nas, Królowo, gdy toniemy w niewoli grzechu, proś nam u Boga mądrych przywódców, aby jak Ty rządzili ludem sprawiedliwy, aby nad prywatem przekładali dobro narodu. A my z wdzięcznością będziemy śpiewać Bogu Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Stanąwszy nad Twym otwartym grobem, pochylili się uczeni. Zdumienie ich wzbudziło ubóstwo królewskich insygniów. Przeto i my ze zdumieniem i podziwem wołamy.
Witaj, Królowo z lipowym berłem i w skórzanej koronie. Witaj, która klejnoty przeznaczyłaś na Akademię Krakowską. Witaj, dbająca o biednych poddanych. Witaj, protektorko licznych dzieł miłosierdzia chrześcijańskiego. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Śpiewem wyrażamy, święta Królowo, nasz podziw i uwielbienie. Stałaś się wzorem dla rządzących przez wszystkie, przez wszystkie pokolenia. Za to, że byłaś wzorową matką dla narodu polskiego, z wdzięcznością śpiewajmy Bogu. Alleluja.
A
Alleluja, alleluja, alleluja.
Tobie cześć oddawano przez wszystkie stulecia. Modlono się do Ciebie, prosząc o wstawiennictwo. Pozostałaś matką, wypraszając swoim poddanym zdrowie i wszelkie łaski. Za to z wdzięcznością wołamy do Ciebie.
Witaj, osuszająca łzy za życia i po śmierci. Witaj, upraszająca chorym zdrowie. Witaj, słynąca różnymi cudami. Witaj, niosąca pomoc ludziom szukającym Boga. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Uwielbiana przez wszystkie pokolenia zostałaś patronką wielu szkół i parafii. Choć sześćset lat czekałaś, by być wyniesioną na ołtarze. Nikt inny nie doznał tak trwałej miłości, dlatego dziękujmy Bogu, śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Wielu jeszcze Twych cnót i dokonań nie zdołaliśmy wyśpiewać, które przekazali nam Twoi współcześni, kochający Cię jako najcenniejszą perłę w koronie polskiej. Przeto z miłością wołamy do Ciebie.
Witaj, która w miłosierdziu Bożym natchnienia szukała.
Witaj, fundatorko przytułków i szpitali. Witaj, ostojo ładu państwowego. Witaj, obrończyni godności człowieka. Witaj, patronko nasza, Królowo Jadwigo.
Źródłem będąc natchnienia dla pisarzy, poetów i malarzy, stałaś się bohaterką licznych dzieł literatury i sztuki. Jak nikim w historii, tak wielkie jest zainteresowanie Twoją osobą. Gwiazdo narodu, ozdobo stuleci. Za to, że sława Twych czynów ani na chwilę nie zeszła z ust ludzkich, wielbimy Boga śpiewając Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty jesteś naszym Ojcem i nie opuszczasz swoich dzieci, które do Ciebie zanoszą swe prośby. Wysłuchaj naszych modlitw, które za przyczyną świętej Królowej Jadwigi kierujemy do Ciebie. Spraw, Panie, aby wszystko, co z ufnością Ciebie prosimy, było przyjęte i wysłuchane za przyczyną naszej patronki, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Daj zgodę myśli i jedność daj czynu, daj karność, niech się ów Twój nie rozprasza. O rozpal pośród Miast polskich klinu, żar pożądania, zasługi Wawrzynu, królowo nasza. Zwiąż nas imieniem Twoim zwarte rody, daj męstwo, niech nas walka nie przestrasza, daj zburzyć twierdze, krzyw nędzy ciemnoty, rozwij nad nami proporzec Twój złoty, Hetmanko nasza.